Siema. Z racji tego, że mam chwilę wolnego czasu, postanowiłem, że będę wykorzystywał takie chwile na to, żeby coś nagrać, bo w innym wypadku nie będę miał na to wcale e, czasu. I powodem tego, że coś do Was mówię teraz, jest e, wydarzenie związane z konfliktem, w ogóle absurdalnym konfliktem e, Dixonów i Bedoesa i Białasa. Zdania są podzielone, ale chyba wszystkie racjonalne osoby wiedzą, kto ten beef wygrał. W wielkim skrócie Bedoes na koncercie w Stodole bodajże e, <laughs> nieświadomie uraził Dixonów i całą resztę polskiej sceny hip-hopowej. Ci, którzy chcieli być urażeni, zostali urażeni e, i później zaczęły się przepychanki słowno-facebookowe między obydwiema grupami, czyli Dixonami, a Bedoesem i S B Mafią. Finalnie ten konflikt w końcu przerodził się w kawałek Resta, który zdisował Bedoesa. Bedoes bardzo szybko odpowiedział, w beef włączył się Białas, który został też wspomniany przez Resta w numerze. No i Rest zapowiedział od razu, że nie będzie odpowiadał, więc zamiast niego odpowiedział Kafar, czyli jego ziomek z zespołu, a Białas po bodajże godzinie czy dwóch już odpowiedział na ten diss. Ja może zamiast komentować albo opowiadać się po której stronie, postaram się wyciągnąć z tego jakieś wnioski, więc pierwszym wnioskiem na pewno jest to, żeby nie zaczepiać Białasa, bo to się źle kończy dla każdego rapera. Zaczęło się od Aspiracji i już wszyscy myśleli, że bardziej skompromitować się nie da. Jak widać, da się bardziej skompromitować. Pokazał to Kafar, zresztą Rest też się nie popisał. Drugi wniosek. Jeśli nie jesteście pewni tego, że puszczacie dobry diss, to go nie puszczajcie, bo jak widać może to się bardzo źle skończyć i też opinie są jednoznaczne. Widać to też po łapkach w dół pod klipami obu panów z zespołu Dixon trzydzieści siedem. I trzecia sprawa, bardzo szybka. Otwarta głowa to w dzisiejszych czasach jest bardzo dobra waluta. Ci, którzy jej nie mają, mogą się drastycznie zderzyć z rzeczywistością i z rzeczowymi argumentami. Jeśli doliczyć do tego skillsy, jeśli doliczyć do tego punche, to, to jeśli nie macie tego i myślicie prostolinijnie o świecie tylko w jednym wymiarze, w jednym kierunku i z jednej perspektywy, to raczej nie macie czego szukać na polskiej scenie hip-hopowej, bo prędzej czy później zderzycie się z kimś, kto myśli w sposób bardziej otwarty i, i was zje. No i to tyle. Krótka wstawka na dzisiaj. Subskrybujcie kanał, zobaczcie inne filmiki, które tutaj są, w których jest dużo więcej treści. A z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia. Pek. Elo.